Lepiej umrzeć niż żyć bez wolności. Umiem sporządzić w potrzebie działa, moździerze, pociski ogniowe o kształcie praktycznym i pięknym, różne od tych, jakie są w użyciu. Niczego nie bój się bardziej niż złej sławy. Rodzi się ona z występków. Strach powstaje wcześniej niż wszystko inne. Czas, który upływa, ucieka skrycie i oszukuje człowieka i nie ma rzeczy szybszej niż lata, a kto sieje cnotę, zbiera sławę. Rzecz wyobrażona porusza zmysły, zatem wyobraźnię, jako pojęcie lub zdolność, można przyrównać się do steru lub wędzidła. Cóż zmusza cię, człowieku, abyś opuścił własne schronienie w mieście, porzucił krewnych i przyjaciół i udał się w wędrówkę poprzez góry i doliny? Cóż jeśli nieprzyrodzone piękno świata? Doświadczenie dowiodło, że kto nigdy nie ufa, będzie oszukany. Nie odchodzę od swojej kolejny. Namiętność ducha wypędza żądzę. Kto zła nie każe, każe je czynić. Okazujemy mu szacunek, gdy uczymy się od niego. Pięć zmysłów to pięć sług duszy. Ciało nasze poddane jest niebu, niebo poddane duchowi. Woda, której dotykasz w rzece, jest ostatkiem tej, która przeszła, i początkiem tej, która przyjdzie, tak samo teraźniejszość. Kto rozprawia, powołując się na autorytet, nie posługuje się rozumem, lecz raczej pamięcią. Tego nie ogłaszam i nie rozwijam z powodu złej natury ludzi, którzy dopuszczaliby się morderstw na dnie mórz, przebijając z południ okrętów i zatapiając je. Zawiść rani fałszywymi oskarżeniami. Ludzie z natury dobrzy pragną wiedzy.
Nie cofa się ten, kto związał się z gwiazdami. Oko ogarnia piękno całego świata. Nie ma większego ani mniejszego władztwa, niż władztwo nad sobą samym. Albowiem wielka miłość rodzi się z wielkiej wiedzy o ukochanym przedmiocie. Artysta nie osiąga nic wybitnego, jeśli nie wątpi w siebie i czasem się nie zawaha. Za pomocą przejść podziemnych, ciasnych i krętych, drążonych bez hałasu, umiem przeprowadzić drogę nawet pod fosami i rzeką. Prawdziwa wiedza zrodziła się z wrodzonej zdolności, a ponieważ winno się bardziej chwalić przyczynę niż skutek, wtedy bardziej chwalić będziesz wrodzoną zdolność bez uczoności, niż uczonego bez zdolności. Wielu kupowało i sprzedawało omamy i fałszywe cuda, oszukując głupią tłuszczę. Gdy już posmakowałeś lotu, zawsze będziesz chodzić po ziemi z oczami utkwionymi w niebo, bo tam właśnie byłeś i tam zawsze będziesz pragnął powrócić. Siła rodzi się z przymusu, a umiera z wolności. Zgłębiaj naukę, którą jest sztuka, i sztukę, którą jest nauka. Człowiek nie różni się od zwierząt, jeśli pominąć cechy przygodne. Doktorzy, którzy zajmują się chorymi, powinni koniecznie zrozumieć, czym jest człowiek, czym jest życie i czym jest zdrowie, i w jaki sposób równowaga i harmonia tych elementów je podtrzymuje. Zdobycie każdej wiadomości jest zawsze pożyteczne dla umysłu, gdyż będzie on mógł wygnać z siebie rzeczy nieużyteczne, a zachować dobre. Bo nie można żadnej rzeczy kochać ni nienawidzić, jeśli się jej wprzód nie poznało. Posiąść wszelką wiedzę leży w zasięgu możliwości człowieka.
Zawiść przedstawia się z figą, zwrócona ku niebu, gdyż gdyby mogła, użyłaby swych sił przeciw Bogu. Prostota jest szczytem wyrafinowania. Dobrze jest często wstać i zająć się jakąś rozrywką, bowiem gdy wrócisz, będziesz łatwiej osądzał. Jeśli zaś będziesz ciągle tkwił przy swoim dziele, możesz ulec wielkim pomyłkom. Muzyka nie może być zwana inaczej niż młodszą siostrą malarstwa, zważywszy, że jest przedmiotem słuchu, zmysłu pośredniejszego niż oko, malarstwo jest doskonalsze i przewyższa muzykę, gdyż nie umiera ono bezpośrednio po swym powstaniu. Krytykuj przyjaciela w cztery oczy, a chwal przy świadkach. Nie ma zgoła pewności tam, gdzie nie można zastosować jednej z nauk matematycznych lub tych, które związane są z matematyką. Miłość każdej rzeczy jest owocem naszej wiedzy o tej rzeczy i wzrasta wraz z pogłębianiem tej wiedzy. Dobry malarz musi namalować dwie rzeczy: człowieka oraz istotę jego duszy. Kto podcina drzewo, na tym pomści się ono swym upadkiem. Każde poznanie ma źródło w uczuciu. Spośród wspaniałych rzeczy, które można znaleźć wśród nas, istnienie nicości jest najwspanialsze. Kto chwyta za ogon węża, tego on ugryzie. Czy podobna, by w tak małej przestrzeni pomieściły się wizerunki całego wszechświata? Medyceusze stworzyli mnie i zniszczyli. Tak ci, co otwierają usta i nie strzegą tajemnicy, są łupem słuchacza zdradnego. Być stałym nie znaczy ciągle zaczynać, lecz wytrwać. Odkrywam ludziom początek pierwszej lub może drugiej przyczyny ich istnienia.
Od wczesnych lat życia wyrzekłem się jadania mięsa. Przyjdzie czas, gdy ludzie tacy jak ja będą patrzeć na mordercę zwierząt tak samo, jak teraz patrzą na mordercę ludzi. Natura nie łamie swych praw. Co jest podzielne w rzeczywistości, jest także podzielne w możliwości, lecz nie wszystkie ilości podzielne w możliwości są podzielne w rzeczywistości. Rodzi się próżnia tam, gdzie umiera nadzieja. Upewnij się, że znasz budowę wszystkiego, co chcesz przedstawić. Przeszkoda mnie nie żegnie. Człowiek jest naprawdę królem dzikich bestii, gdyż jego brutalność przewyższa ich brutalność. Żyjemy ze śmierci innych. Jesteśmy cmentarzyskami. Łatwiej sprzeciwić się początkowi niż końcowi.